Aleluja, pozdrawiam was wszystkich. Każdy dzień jest zwycięstwem, jeśli w ręce Pana zechcesz oddać go. Posłuchajcie, co mówi do nas Pan. Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli i tych nie posłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie posłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam wszystko, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeśli dwóch z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystko otrzymają od mojego Ojca, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. To jest słowo Pana skierowane do nas na ten czas, na te dni, na tę niedzielę. Nie jest łatwo upominać kogoś, zwracać mu uwagę, bo różna może być reakcja. Zresztą my sami też nie lubimy, gdy ktoś nas upomina, bo to każdy może powiedzieć, nie jesteś lepszy ode mnie, co mi zwracasz uwagę. A jednak upomnienie braterskie jest naszym obowiązkiem. Ono wynika z miłości i ono powinno dokonywać się w miłości. Oznacza, że jesteśmy współodpowiedzialni jedni za drugich. Tworzymy jedną rodzinę, Kościół. I upomnienie braterskie nie tylko obowiązuje jest w rodzinie, chociaż w rodzinie na ogół to się stosuje, że no, po prostu strofujemy. Upomnienie braterskie nie jest strofowaniem, aczkolwiek nieraz tak wychodzi. Jezus podaje pewne zasady. Najpierw cztery oczy go upomnij, potem przy świadku, potem donieś Kościołowi. Wreszcie, jeżeli Kościoła nie posłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik.
A więc od nowa. To oznacza, że Bóg chce, abyśmy troszczyli się o siebie nawzajem, bo nieraz czynimy coś z rozpędu, popełniamy jakiś błąd, coś się dzieje niedobrego. Nie zawsze to widzimy. Człowiek nieraz jest po prostu zaślepiony. I gdy ktoś mi to powie, to no właśnie, nie zawsze, niełatwo jest przyjąć upomnienie. Kiedyś przed laty prowadziłem, wiele, wiele lat temu prowadziłem oazę, a więc rekolekcję. I przyszli do mnie wieczorem, pamiętam, chłopak i dziewczyna z upomnieniem. Coś mi tam powiedzieli, już nie pamiętam w tej chwili co, ale upomnienie. Niełatwo mi było to przyjąć. Wysłuchałem ich, a potem wiem, że musiałem stoczyć taką bitwę z samym sobą. I w końcu następnego dnia rano, gdy spotkałem się z oazą, a więc było tam tych ludzi może 50, przeprosiłem ich wszystkich. Uznałem, że rzeczywiście to upomnienie było jakby takim braterskim upomnieniem, ale musiałem uznać, że w tym była miłość. Niełatwo mi było przyjąć na początku. Miałem swoje racje, ale wiem, że wtedy to wydarzenie miało duże znaczenie dla mojego życia kapłańskiego. Popełniam błędy. Nieraz mogę się zagalopować w tym, szczególnie w tym, co mówię. Bo dużo mówię. I nieraz to mogą być jakieś czyny. I dlatego nie jest łatwo przyjąć upomnienie. Ale w tym jest palec Boży, że Bóg troszczy się o mnie i przysłał mi ludzi, którzy mnie upomnieli. Niełatwo im to było zrobić, bo cóż, ja byłem jako ksiądz, a oni byli uczestnikami, czy powiedzmy animatorami na rekolekcjach. Czuli się też odpowiedzialni jakoś za grupę, ale też i za mnie. Jakie to jest ważne, abyśmy byli za siebie wzajemnie odpowiedzialni.
Zwykle tak może być, że tata upomina dzieci, czy mama, ale może być tak, że syn czy córka upomnie tatę czy mamę. No, trzeba umieć przyjąć upomnienie. W upomnieniu ma być miłość i troska. W upomnieniu jest jakiś palec Boży, bo można sobie, jak to się mówi, darować, a zrobił coś złego, strzelił jakąś głupotę, niech tam będzie. Co mnie to obchodzi? Można powiedzieć, co mnie to obchodzi? Jego sprawa. Tymczasem tu jest powiedziane zresztą, gdy brat twój zgrzeszy przeciwko tobie, czyli uczyni coś złego przeciwko tobie. Idź i upomnij go w cztery oczy. Bo inaczej to, że on zgrzeszył przeciwko tobie, zranił ciebie, zranił siebie i coś pozostanie, jakiś ślad. Upomnienie, w upomnieniu, tak myślę, że powinno być przebaczenie. Ja cię upominam, bracie, mówię, to zrobiłeś, ale ja ci przebaczam. Zraniłeś mnie. Gdzie indziej zresztą Jezus mówi o tym, żeby przebaczać 77 razy dziennie. Potrzebne jest przebaczenie. Przebaczenie uzdrawia. Gdy grzeszymy jedni wobec drugich, ranimy ich. Nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Właśnie, to jest to. To jest to dopełnienie słowa świętego Pawła. Kto bowiem miłuje drugiego, wypełnia prawo, albowiem przykazania nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj i wszystkie inne streszczają się w tym jednym nakazie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu, przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. A prawo jest dane nam nie aby nas ograniczyć, ale aby ukierunkować nasze życie w miłości. Ukierunkować nasze życie w miłości. Ale niestety człowiek ma pewną skłonność do omijania prawa. Niestety mamy skłonność do czynienia zła. I nieraz to zło wydaje nam się, że jest dobre. Po naszemu to jest dobre. Tymczasem ktoś przychodzi i jakby upomina mnie, otwiera mi oczy. Popatrz, co zrobiłeś. No właśnie.
A więc dzisiaj Pan przychodzi do nas i mówi: jesteś odpowiedzialny za tych, którzy żyją w bliskości Twojej, którzy coś czynią wobec Ciebie czy wobec innych. Gdzie indziej czytamy u proroka Ezechiela: Ciebie, o synu człowieczy, wyznaczyłem na stróża domu Izraela, po to, byś słysząc z mych ust napomnienia, przestrzegał ich w moim imieniu. Tak, być stróżem. Prorok jest stróżem Izraela, stróżem ludzi. Z jednej strony przecież ty sam jesteś ułomny, bracie. Popełniasz błędy, grzeszysz. Więc wielka pokora musi być w nas, w każdym z nas, abyśmy potrafili czuwać jedni na drugich. Potrzebujemy tej czujności i tej pokory, bo nie jesteśmy doskonali, popełniamy błędy, a jednak to nas nie zwalnia z odpowiedzialności. Takie słowo, odpowiedzialność. Kto kocha, ten jest odpowiedzialny za swoje życie, za życie innych ludzi, za sytuacje, w których może wkraść się zło, może być grzech i ten grzech może multiplikować się, pomnażać się. Dlatego trzeba umieć powiedzieć: stop, co ty robisz? Tak nie można. Tak nie można. Opamiętaj się. Opamiętaj się, bracie. Kocham ciebie i dlatego ci to mówię, opamiętaj się. Pozdrawiam was wszystkich, gdziekolwiek teraz jesteście. Ja niebawem będę w Czarnej Górze na rekolekcjach. Alleluja.